Rost! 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 Gdzie on jest? Dwa dni przed próbą, a on idzie sobie gdzieś beze mnie? Nie zrobiłby czegoś takiego. Mieliśmy zapolować dziś rano. Czemu go nie ma? Gdzie on się podział? Co on tam robi? On po prostu tam stoi. Co się z nim...
Nie.
Aloy.
Chcesz zo...
Nie. Musimy pomówić. Myślałem o twoim szkoleniu, Aloy. Umiesz polować, umiesz przetrwać, ale niestety jednej rzeczy cię nie nauczyłem. Chcesz to zmienić?
Oczywiście, zawsze chłonę to, czego mnie uczysz.
Dzieje się coś bardzo złego. Na szczęście to okazja na jeszcze jedną niebezpieczną lekcję. Musisz być gotowa. Albo zginiesz. Zejdź do obręczy i zbierz części potrzebne do ognistych strzał.
Ogniste strzały? Mówi...
Jak już je zbierzesz, spotkamy się tam, przy bramie za osadą Serce Matki.
Północnej bramie? Na skraju obręczy?
Tak. A teraz ruszaj.
Czy jest coś jeszcze?
Nie. W porządku.
Czy martwisz się tym, co będzie po próbie?
Wszystko będzie dobrze. Ty zostaniesz przyjęta do plemienia, a ja wciąż będę wyrzutkiem.
Rost, nawet jak mnie zaakceptują, ja...
Nie pora na to, Aloy. Potem porozmawiamy.
Dobrze. Zajmę się częściami, a przy okazji odwiedzę Karsta.
Aloy, każdym wypowiedzianym słowem łamie wszelkie zasady.
No i bardzo dobrze. Chciałabym kupić potykacz, a żaden inny handlarz nie sprzeda wyrzutkowi.
No to weź też amunicję. Dziś w nocy przyda ci się ta broń.
To brzmi ponuro. Dobra, przy północnej bramie. Mam co chciałam. Czas spotkać się z Rostem przy północnej bramie. Coś go naprawdę gryzie. Jeśli myśli, że go porzucę, to się mylę. Obręcz. Całe życie nie wychyliłam nosa poza dolinę. To się zmieni po próbie. Dwa dni. Dwa dni i uzyskam odpowiedzi. Dwa dni i dowiem się, kim była. I dlaczego od urodzenia jestem wyrzutkiem. Jeśli to cokolwiek zmieni. Dobra, czas zebrać części na ogniste strzały. Muszę znaleźć stado.
To się nie zmarnuje. Cokolwiek tam robią, na pewno nie idzie im łatwo.
Masz ogniste strzały?
Mam. Te dziwne wybuchy i krzyki za obręczą. To te kłopoty, o których mówiłeś?
Niedługo wszystkiego się dowiesz. Tymczasem czekamy na zmrok.
Czekamy na zmrok? Słuchaj, Rost. Przemyślałam wszystko i nie mam zamiaru odsunąć się od ciebie po próbie. Po prostu nie zrobię tego. Nie będę udawać, że mnie nie wychowałeś.
Aloy, prawo zakazuje kontaktu.
Owszem, i mam to gdzieś.
Wiem, ile znaczy dla ciebie obowiązek, Rost, ale do tej pory prawo plemienia ciągle mi coś zabierało. To się więcej nie powtórzy.
Słuchaj, muszę przestrzegać prawa.
To przestrzegaj. Wiedziałam, że to powiesz, więc zrobimy tak. Będziemy się spotykać. Nikt mnie nie zobaczy, poradzimy sobie. Wiem, że nie będziesz rozmawiał, bo tak nie można, ale ja będę mówiła. To ja złamię prawo, nie ty. Ty tylko słuchaj. Tak sobie z tym poradzimy.
Ty długo nad tym myślałaś.
No pewnie. Więc możesz się nie martwić. Załatwione.
Tak. Racja.
Nie rozumiem. Te wybuchy są poza obręczą. Co możemy zdziałać stąd?
Dowiesz się tego w swoim czasie, Aloy. Na razie czekamy.
Spotkałam Karsta i dostałam ten potykacz, o którym mówiłam.
Wolę nawet nie myśleć, ile ten niegodziwy kupiec wziął za tę broń.
Nie był tani, ale jest tego wart.
Może. Niedługo się sama przekonasz.
Jeszcze chwila, zanim się ściemni. Chyba odpocznę.
Racja. W nocy nie będzie czasu na sen.
Otwierają bramy dla wyrzutka?
Przed zhańbieniem darzony byłem szacunkiem.
Też mi prawo plemienne.
Zawsze milczałem, a teraz oboje musimy milczeć, bo to już nie jest obręcz. To prawdziwa dzicz, Aloy. Z zagrożeniami, jakich jeszcze nigdy nie widziałaś.
Ale cielsko, co to była za bestia?
Plemię zwieje piło zębami. To coś nowego i wściekłego. Od kiedy pojawiły się dziesięć lat temu, zdążył już zabić wiel. Podążaj ścieżką. To niedaleko.
Ta chata, co się tu stało?
Maszyna się stała.
Jaka maszyna robi coś takiego?
Taka, na którą właśnie polujesz.
O, jasne. Martwa czujka, zbiorę części.
Oczy dookoła głowy.
Jesteśmy już niedaleko.
Czemu tylko my tu dzisiaj jesteśmy? Dlaczego wojownicy nie mogą upolować tej maszyny?
Próbowali. Te skorupy po drodze to ich sprawka. A jutro znowu ruszą na polowanie.
Nie będą musieli. To będzie mój łup.
Albo cię zabiję, jeśli nie będziesz ostrożna.
Cała chata zniszczona przez piłozęby? Ile ich było? Czy ktoś zginął w walce?
To nie pora na takie rozważania, Aloy. Masz sobie poradzić z tym czymś.
Jest wielki. Jak go pokonać?
O tym zdecydujesz już ty. To są twoje łowy, Aloy. Tylko twoje. Cokolwiek się stanie, nie będę się wtrącał. Rozumiesz mnie? Polujesz sama.
Powinnam się ukryć. Mogę podejść w wysokiej trawie. Zobaczmy, gdzie by tu zastawić pułapki. Widziała mnie.
Po co tu jesteśmy?
Nie, żeby dawać odpowiedzi.
Aloy.
Przeżycie wymaga perfekcji. To był test, by szlifować umiejętności w walce z maszynami.
Nie. Za mną.
To tereny łowieckie Nora. Ktoś musi je chronić. Gdybyś go nie upolowała, do jutra mógłby zabić lub zranić wiele osób. To jest bardzo ważna lekcja, Aloy. Ćwiczyłaś całymi latami do próby, lecz tylko dla siebie. A wojownicy muszą walczyć także dla plemienia.
Plemienia? Mówiłeś, że go nie potrzebuję.
Ale plemię może potrzebować ciebie. Siła samotnika polega na tym, że sam może decydować o sobie. To poświęcenie się czemuś więcej. Tę lekcję musisz opanować. Pamiętaj ją, jak już przejdziesz próbę. To wszystko. Za mną. Wstało słońce. To będzie twój ostatni dzień w roli wyrzutka. Musisz przygotować swój umysł na czekający. Gdy w końcu wyruszysz do serca matki, będę na ciebie czekał przy szlaku.
Do zobaczenia w sercu matki.
Tak jest.